Te ringi. Jesteśmy w trakcie, ale obiecałem, że ci zrobię ten filmik, to ci robię. Więc tak, więc wszystko jest w czarnym macie. To jest kilka warstw farby wysokiej, odpornej na wysokie temperatury. Nie ma klosza, nie ma jeszcze tego efektu i nie ma tutaj e, tej maskownicy, e, która e, przychodzi na kierunkowskaz. W każdym bądź razie, jeśli potrafisz sobie wyobrazić, no to, no to tak to w tej chwili wygląda, ale jesteśmy w połowie pracy. Oczywiście projektor jest, jest już biledowy, czyli to nie jest już ta zwykła soczewka. E, mamy projektor e, biled czy full L E D, różnie to ludzie nazywają. On pełni dwie funkcje. Masz e, z tej soczewki światła krótkie, czyli tak tradycyjnie mijania, no i <laughs> no i są jeszcze długie, czyli po włączeniu światła długiego otwiera się tam przesłona i światło długie będzie z dwóch źródeł, czyli z tej tradycyjnej żarówki, jak i z tej soczewki tutaj. No widzisz, tam się otwiera przesłona, słuchaj, takie, taki charakterystyczny klik. No i mamy efekt długiego światła też z tej soczewki. No i strumień światła, petarda.
Petarda.